Witajcie kochani! Od dziś zapraszam Was na nową serię filmu, jak zadbać o swoją energię, swoje zdrowie za pomocą pozycji yoga mudra. To są pozycje rąk, które trzymane przez co najmniej piętnaście minut z danej sesji, w której ją trzymamy, poprawia przepływ energetyczny. Tych ułożeń rąk jest bardzo dużo. Będziemy je wspólnie odkrywać co tydzień, żeby czuć się lepiej, młodziej, żeby mieć więcej energii. Także dziś wylosuję pierwszą kartę na nadchodzący tydzień. Możesz korzystać z tej mudry właśnie w ciągu tego tygodnia albo w sytuacjach, które odpowiadają jej użyciu oczywiście też. Zobaczmy, o, tutaj mamy wyraźnie kartę. Jest to mudra, która pozwala nam na uwolnienie się od nadmiernego wysiłku. Mudra, która mówi po angielsku, tutaj mamy take it easy, e, czyli wyluzuj, spokojnie. Czyli w następnym tygodniu ważne, żeby cokolwiek się dzieje, reagować na to ze spokojem. To pierwsze słyszę i żeby też się tak nie napinać, bo z większym luzem więcej spraw uda się załatwić bez wysiłku. Właśnie tak jak tutaj jest na tej mudrze. Teraz pokażę obrazek, żeby można było trzymać tę mudrę. Ja też spróbuję ją tutaj zrobić dla Was. Czyli widzimy, że wszystkie palce się łączą tutaj z kciukiem, o, tak, i mm, tylko wskazujący palec wystaje, więc taką mudrę ja sobie też będę trzymała w tym tygodniu. Takiej, z takiej mudry możesz skorzystać. A teraz zobaczmy, ja przeczytam tutaj wiadomość na temat tej mudry, co ona w tobie aktywuje. Jest tutaj też specjalna afirmacja, której możesz używać, czy to w głowie, czy na głos nawet, czy trochę sobie podśpiewując tak medytacyjnie, jak mnisi buddyjscy. Więc możesz tutaj takie rzeczy wykonywać.
To jest Vajra-mudra i jest ona opisana jako gest ognistej y, kuli światła. Jest to mudra, która korzystnie wpływa na układ krążenia, aktywuje go, reguluje przepływ krwi i też stymuluje nasze zmysły. Tutaj sugerują karty, żeby robić tę mudrę na stojąco, stopy ustawione do przodu, ważna wskazówka, i żeby robiąc tą mudrę oddychać trochę szybciej, żeby nawet czuć troszeczkę podnoszenie ramion, bo tutaj jako, że jest to karta czerwona, to ja czuję, że to jest runa, yy, przepraszam, mudra ognista, więc tutaj też chodzi o to, żeby aktywować przepływ energii w ciele i ważna wskazówka, żeby trzymać plecy prosto. Uformować mudrę, tak, tak jak tutaj mamy. Jeszcze raz, o, wszystkie te palce razem, tylko ta, o, uformować mudrę i dalej oddychać w tym troszkę szybszym tempie. Tutaj sugerują, bo każda mudra ma inną intensywność i, i jedną się trzyma dłużej, drugą krócej. Te piętnaście minut to jest taka generalna zasada. Zatem do tej mudry sugerowane jest od trzech do pięciu minut na stojąco. Jest też wskazówka, żeby robiąc tą mudrę wyobrażać sobie w głowie siebie w sytuacji, która przynosi ci dużo radości, zabawy i spełnienia. Jest tutaj też afirmacja, tak jak mówiłam. Stawiam czoła światu z determinacją. Widzę wszelkie możliwości i okazje, które przychodzą do mnie. Przyjmuję je z entuzjazmem. Także w tym tygodniu też możemy spodziewać się jakichś ciekawych okazji. Warto wykonywać Vajra Mudrę, by właśnie przychodziły do Ciebie bez wysiłku. Życzę cudownego tygodnia i pozdrawiam serdecznie.